Szósty styczeń osiemdziesiąt siedem. Jak chmura się rozprasza i znika, tak skorupa pokrywająca moje serce również się rozrywa. Co się ze mną dzieje, Panie? Dlaczego wybrałeś sobie mnie jako cel teraz, gdy moje serce jest tak obnażone i stało się tak wrażliwe? Widzę! Kiedyś byłam ślepa, lecz teraz widzę wszystkich strapionych. Widzę całą nędzę wokół siebie. O Boże! Pokój niech będzie z Tobą, córko. Cieszę się, odczuwając to, co czuje Twoje serce. Pomogę Ci pracować tak, żebyś wypełniła każde zadanie. Odsłoniłem Twoje serce i obmyłem je. Idź w pokoju. Ja, Jahwe, Pan zastępów, jestem blisko Ciebie i kocham Cię. Pokój z Tobą. Bóg chce się cieszyć, odczuwając Twoje serce. Bóg chce odsłonić nasze serce. Pan zastępów jest blisko Ciebie.